Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż tęskni za naszą wizytą. Prosi ludzkość o gest miłości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Oto kilka refleksji, które mogą być, by, by, mogą być bardzo pomocne. Jestem jak dziecko w Bożych rękach. Dla Niego nie mam wieku. On widzi moje serce, zna moje intencje. Gdy upadam, podnosi mnie, dodaje otuchy. Pobudza mnie, bym szedł dalej, bym go więcej szukał. Przed Nim mogę być tym, kim zawsze chciałem być. Czystszy, wolniejszy, bardziej czuły. Pełniejszy złudzeń i nadziei. Czy zaskakuje cię dobroć Boga? To dlatego, że zaczynasz smakować słodyczy nieba. Kiedy przebaczasz, wtedy będziesz wolny. Na tym polega wolność, na przebaczaniu. Wtedy twoje serce będzie gotowe, by szukać Boga. Zaufanie Bogu, ten krok, który wydaje się tak mały, ale jest wszystkim. Krok pełnego zaufania czyni niektórych dobrymi, a innych świętymi. Nieważne, jak bardzo chcemy to ukryć. Nieważne, ile lat minie. Grzechy zawsze wypływają na wierzch. Są na oczach Boga. Są jak stara boja, która nie chce zniknąć. Nieważne, jak bardzo próbujemy ją zatopić, zawsze usłyszymy, jak wypływa. Dlatego naszym największym skarbem jest czystość serca. Kiedy żyjesz w świecie, rzeczy się komplikują. Wtedy interweniuje uświęcająca łaska Boża. To, co wydawało się niemożliwe, z łaską Bożą staje się możliwe. Jeśli masz krucyfiks, obejmij go. Przytul go mocno i pociesz naszego Pana. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie.
Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, zapal serca nasze miłością ku Tobie. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawił, by Cię kochano. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Zbaw konających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się ze swej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w Ogrójcu przez anioła, pociesz nas w naszym konaniu. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Najświętsze serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam drogę bezpieczną. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza. Wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, nie adorują, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż tęskni za naszą wizytą. Prosi ludzkość o gest miłości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Oto kilka refleksji, które mogą być, by, by, mogą być bardzo pomocne. Jestem jak dziecko w Bożych rękach. Dla Niego nie mam wieku. On widzi moje serce, zna moje intencje. Gdy upadam, podnosi mnie, dodaje otuchy. Pobudza mnie, bym szedł dalej, bym Go więcej szukał. Przed Nim mogę być tym, kim zawsze chciałem być. Czystszy, wolniejszy, bardziej czuły. Pełniejszy złudzeń i nadziei. Czy zaskakuje cię dobroć Boga? To dlatego, że zaczynasz smakować słodyczy nieba. Kiedy przebaczasz, wtedy będziesz wolny. Na tym polega wolność, na przebaczaniu. Wtedy twoje serce będzie gotowe, by szukać Boga. Zaufanie Bogu, ten krok, który wydaje się tak mały, ale jest wszystkim. Krok pełnego zaufania czyni niektórych dobrymi, a innych świętymi. Nieważne, jak bardzo chcemy to ukryć. Nieważne, ile lat minie. Grzechy zawsze wypływają na wierzch. Są na oczach Boga. Są jak stara boja, która nie chce zniknąć. Nieważne, jak bardzo próbujemy ją zatopić, zawsze usłyszymy, jak wypływa. Dlatego naszym największym skarbem jest czystość serca. Kiedy żyjesz w świecie, rzeczy się komplikują. Wtedy interweniuje uświęcająca łaska Boża. To, co wydawało się niemożliwe, z łaską Bożą staje się możliwe. Jeśli masz krucyfiks, obejmij go. Przytul go mocno i pociesz naszego Pana. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie.
Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, zapal serca nasze miłością ku Tobie. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawił, by Cię kochano. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Zbaw konających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się ze swej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w Ogrójcu przez anioła, pociesz nas w naszym konaniu. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Najświętsze serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam drogę bezpieczną. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza. Wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, nie adorują, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż tęskni za naszą wizytą. Prosi ludzkość o gest miłości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Oto kilka refleksji, które mogą być, mogą być bardzo pomocne. Jestem jak dziecko w Bożych rękach. Dla Niego nie mam wieku. On widzi moje serce, zna moje intencje. Gdy upadam, podnosi mnie, dodaje otuchy. Pobudza mnie, bym szedł dalej, bym Go więcej szukał. Przed Nim mogę być tym, kim zawsze chciałem być. Czystszy, wolniejszy, bardziej czuły. Pełniejszy złudzeń i nadziei. Czy zaskakuje cię dobroć Boga? To dlatego, że zaczynasz smakować słodyczy nieba. Kiedy przebaczasz, wtedy będziesz wolny. Na tym polega wolność, na przebaczaniu. Wtedy twoje serce będzie gotowe, by szukać Boga. Zaufanie Bogu, ten krok, który wydaje się tak mały. Ale jest wszystkim. Krok pełnego zaufania czyni niektórych dobrymi, a innych świętymi. Nieważne, jak bardzo chcemy to ukryć. Nieważne, ile lat minie. Grzechy zawsze wypływają na wierzch. Są na oczach Boga. Są jak stara boja, która nie chce zniknąć. Nieważne, jak bardzo próbujemy ją zatopić, zawsze usłyszymy, jak wypływa. Dlatego naszym największym skarbem jest czystość serca. Kiedy żyjesz w świecie, rzeczy się komplikują. Wtedy interweniuje uświęcająca łaska Boża. To, co wydawało się niemożliwe, z łaską Bożą staje się możliwe. Jeśli masz krucyfiks, obejmij go. Przytul go mocno i pociesz naszego Pana. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, zapal serca nasze miłością ku Tobie. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca miłością do Ciebie.
Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawił, by Cię kochano. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Zbaw konających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się ze swej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w Ogrójcu przez anioła, pociesz nas w naszym konaniu. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Najświętsze serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam drogę bezpieczną. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza. Wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, nie adorują, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone kochające serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Amen.